Który z nas tu Baltazarem jest? To ja. A tam szpieg. On jest szpiegiem i to nie od dziś. Jest chytry jak lis. Śpiewa dla was prawdziwy miś. Dość na dziś. Kto jest tym krętaczem bardzo złym? Kto? Kto jest kim? Tylko proszę, nie pomylcie się. Ja dobrze wiem, Baltazar śpiewa wam. Oszusta tego znam, szpieg stoi tam. <clears throat> Przecież widać, kto tu szpiegiem jest. Tam stoi szpieg. Więc zgadnijcie, kto kłamie wam jak z nut. A, będzie cud!
Mamy problem.
Też problem mam. Ja taki sam. Choć szpiega znam. Ja taki sam. Hmm. Więc kto ma dziś do sklepu zaraz iść? No który miś?